SEO i UX są jak kawa i ciastko. Osobno są świetne, ale razem.
Fiu, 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 fiu. Ekstra.
Dlatego jeśli Twoja strona osiąga świetne wyniki w SEO, ale sprzedaż nie rośnie, to znak, że UX może wymagać poprawy. Na co zwrócić uwagę? Po pierwsze, szybkość ładowania strony. Wolna strona to większa liczba odrzuceń. Użytkownicy wychodzą, a Google zmienia Twoje pozycje na gorsze. Im szybciej strona się ładuje, tym większa szansa, że użytkownik zostanie na dłużej i dokona zakupu. Po drugie, responsywność. Strona niedostosowana do telefonów to ogromna strata. Zwłaszcza, że według raportu z 2023 roku StatShot Report ponad 60% użytkowników korzysta z urządzeń mobilnych. Zadbaj o responsywny design, by użytkownicy mieli pozytywne doświadczenia niezależnie od urządzenia. To zwiększa zaangażowanie i szanse na konwersję. Po trzecie, intuicyjna nawigacja. Zła nawigacja na stronie to prosta droga do utraty klientów. Jeśli użytkownicy nie mogą znaleźć tego, czego szukają, szybko opuszczą stronę. Przejrzysty układ sprawia, że twoi niecierpliwi klienci łatwo znajdują to, czego potrzebują, co zwiększa ich zadowolenie i, dobrze myślisz, konwersję. Chcesz poznać więcej praktycznych wskazówek o tym, jak efektywnie połączyć UX i SEO? Zapisz się do naszego newslettera na delante.pl.